Oh, say can you see by the day's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars by the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming? Dobrze. United States of America jest krajem, który urósł w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Do lat trzydziestych dwudziestego wieku U S A nikogo, przez nikogo nie było uważane za jakiegoś kraj wyjątkowy. Dopiero w latach trzydziestych dwudziestego wieku U S A staje się jakimś wyjątkowym krajem. To jest głównie efekt masowej industrializacji lat tysiąc osiemset osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i tak dalej. Stany Zjednoczone powstają oczywiście z British America, tak, rządzącej przez Jerzego trzeciego. Zbuntowali się z wielu przyczyn. My często to troszeczkę tak się sobie śmiejemy się, że o podatki im poszło i w sumie tylko to i wszystko wokół tego. To nie do końca tak. Brytyjczycy nie tylko kazali um, się Amerykanom bardziej wpasować w ich skarbówkę, ale także kazali Amerykanom, zakazywali im rozprzestrzeniać swoje osiedlenie poza Appalachy, a tam byli Indianie. Indianie byli probrytyjscy, Indianie potem za to zapłacili zresztą. Ale trochę they had it coming, jak to się mówi. Natomiast druga rzecz to to, że nie wolno było Amerykanom tworzyć własnych manufaktur, czyli fabryk. Wszystko mieli kupować brytyjskie. Dlatego właśnie jak coś przychodziło z Brytanii, były jakieś nowe opłaty i to właśnie między innymi herbatę, prawda? Wylano herbatę zresztą. O, Liptona jeszcze nie było, bo Lipton, hrabia Lipton dopiero żył w dziewiętnastym wieku, no ale herbata. No i um, no i słuchajcie, w ten Amerykanie się zbuntowali, stworzyli własne państwo, tak? I to państwo było wyjątkowe od samego początku. Ono najbliżej, podob, najbliżej podobne jest do, nie do Brytyjczyków, tylko do Holendrów. Holendrzy też w szesnastym wieku po, pokonali imperium, czyli Hiszpanów, i stworzyli państwo niepodobne do żadnego innego. To samo teraz Amerykanie to zrobili. Skala tego przedsięwzięcia była bardzo podobna. W osiemnastym wieku Holandia, która już od dwustu lat się e, rządziła jako Republiek van de Zeven Verenigde Nederlanden, miała dwa i pół miliona mieszkańców, natomiast British America, czyli która się teraz stała United States of America, um, miała jakieś cztery. Jak odejmiemy pół miliona murzyńskich niewolników, to na południu, no to mamy trzy i pół, czyli to ten sam, czyli Ameryka startuje z pozycji takiego kraju wielkości Holandii i to jeszcze uboższego dużo od Holandii. Trochę ludniejszego, ale sporo uboższego, czyli można powiedzieć, że status Stanów Zjednoczonych na świecie jest taki jak Holandii, czyli jak to się mówi, a o Holandii się mówi, niby nie jest mocarstwem, ale lepiej tego nie sprawdzać. To dokładnie taki status miały Stany Zjednoczone, kiedy powstały. Nie były niczym, ale nie były też jakimś strasznie ważnym krajem, no i były daleko. To, co gada Bartosiak, że Amerykanie dzisiaj są daleko, to trzeba być idiotą, żeby tak gadać. Amerykanie są w liczbie siedemdziesięciu tysięcy żołnierzy w Europie, <laughs> także Amerykanie są krajem praktycznie europejskim w naszych czasach. No to to pieprzenie Bartosiaka do naszych czasów pasuje do osiemnastego wieku, kiedy Ameryka jest rzeczywiście daleko. Natomiast, natomiast jak to się dalej rozwijało? No więc Amerykanie mieli, wypracowali generalnie cztery metody prowadzenia polityki zagranicznej. Te metody nazywa się od tych, którzy je, cztery metody i jedną doktrynę jeszcze mają. Tak, doktryna to oczywiście jest doktryna prezydenta Monroe z lat tysiąc osiemset dwudziestych i to jest Ameryka dla Amerykanów. Sobie mogli to wymyślić, ale nikt tego nie słuchał, bo właśnie Ameryka nie znaczyła wiele wtedy. W tysiąc osiemset dwudziestym roku on sobie mógł powiedzieć, że on nie, nie życzy sobie Europejczyków i europejskich imperium w Ameryce Południowej. To chodziło o to, żeby poprzeć te ruchy wyzwoleńcze w Kolumbii, w Peru, w Brazylii i tak dalej, przeciwko Europejczykom. No i wsparli, to, to, to wsparli rzeczywiście, ale to nie znaczyło, że, można, że, że nie można było grać im na nosie. Jeszcze całe lata a, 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 Brytyjczycy się w sprawę Argentyny mieszali, e, e, wiele krajów się mieszało w sprawy kraju. Na przykład w latach tysiąc osiemset sześćdziesiątych Francuzi sobie ustanowili cesarstwo Meksyku, a co? I też jeszcze z Habsburgiem na czele. Czemu nie? I co Amerykanie mogli zrobić na ten temat? Absolutely zilch. Nic nie mogli zrobić. Moment, w którym deklaracja Monroe coś zaczęła znaczyć, to jest dopiero po osiemdziesięciu latach za prezydenta Theodore Roosevelta. Theodore Roosevelt rzeczywiście odkroił na przykład Kolumbii kawałek zwany Panamą i zbudował tam kanał, kanał panamski. I rzeczywiście zaczął przeganiać um, przeganiać Europejczyków z Peru, z Boliwii z, i tak dalej, wykurzać jakby. Czyli deklaracja Monroe zadziałała po osiemdziesięciu latach. Ale to jest tylko deklaracja. Natomiast, że Ameryka jest de facto szefem Western Hemisphere. Słuchajcie, wersja British Grenadiers, śpiewana przez Amerykanów już w czasie rewolucji amerykańskiej, gdzie w osiemnastym wieku, brzmi, to jest tak, um, e, zaraz, zaraz. Beneath this western sky we formed a new dominion, a land of liberty. O właśnie, o to chodzi. Torn from the, torn from the world of tyrants beneath this western sky. We formed a new dominion, a land of liberty. May Europe empty all her force, we'll meet her in array. Huzzah, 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 huzzah for free America. I co my tu mamy? Mamy cały przepis, co Amerykanie będą robić. Mamy całą deklarację Monroe przed deklaracją Monroe. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym ósmym roku w amerykańskiej wersji British Grenadiers. Odcięte od, oderwane od świata tyranów, czyli monarchii europejskiej. Pod tym zachodnim niebem, beneath this western sky. We formed a new dominion. Stworzyliśmy nowy typ rządów, nowe państwo. A land of liberty. To chyba nie muszę tłumaczyć. Dzisiaj się mówi liberty. Tak? Z francuskiego bardziej. Um, jeżeli Europa wypluje wszystkie swoje siły, spotkamy się z nią w polu i, no i będziemy właśnie walczyć dla Stanów Zjednoczonych. Czyli Ameryka rzuca wyzwanie całemu europejskiemu sposobowi bycia i życia od samego początku. Z wyjątkiem może Holandii, która jest trochę takim prekursorem. Zresztą liberalne prawo nowojorskie, pochodzące z czasów New Amsterdam, siedemnasty wiek, Nowy Amsterdam, tolerancyjne miasto, Nowy Amsterdam, czyli Nowy Jork potem, służy jako przykład do prawodawstwa amerykańskiego. Także Stany Zjednoczone są w pewnym sensie przerośniętą Holandią mentalnie, mimo że etnicznie są to Niemco, Angliko, Murzyni przede wszystkim. Z dodatkiem troszeczkę Irlandczyków, troszeczkę Włochów, troszeczkę Meksykanów. Tak? Czyli to jest kraj de facto sześciu etnosów. Zachodnioafrykańskiego, niemieckiego, brytyjskiego, no i odrobinę tam mniejszych, nie?
Tak to wygląda. No nie jest aż taki melting pot, jak myślicie, nie aż taki tygiel. W każdym razie Amerykanie wypracowali metody takie. Pierwsza metoda, Hamiltonizm. Ameryka nie miesza się w sprawy świata. No, na początku była niepewna siebie i słusznie. Nie mieszamy się w sprawy świata, no chyba że niszczą nam handel i nie mamy jak wysyłać statków, żeby handlować. To się nazywa Hamiltonizm od Aleksandra Hamiltona, który stworzył pierwszy bank amerykański federalny i zręby amerykańskiej polityki ekonomicznej. I ten hamiltonizm mógłby odpowiadać troszeczkę realpolitik, tylko że był nastawiony, która powstała sto lat później jako koncepcja, no ale jakoś tam ten, więc tylko, tylko ona jest nastawiona bardziej na handel, tak, na, na, na handel. Polityka imperialna, czyli jacksonizm, opracowana w początkach, trochę po doktrynie Monroe, powiedzmy lata tysiąc osiemset trzydzieste, prezydent, szósty prezydent Andrew Jackson, rzecznik ekspansjonizmu. To jest, że Ameryka będzie imperium, imperium lądowym, imperium nie kolonialnym, tylko lądowym imperium, czyli wielkim blokiem, który będzie silny w zachodniej hemisferze, tak, pod zachodnim niebem. No i to jest Jacksonizm, czyli polityka imperialna. Czy Amerykanie umieją, rozumieją kategorie imperialne też, od których się na początku odżegnywali, bo uważali, że to jest małpowanie Brytyjczyków. Cofnijmy się do czasów Hamiltona, do lat tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt i mamy też największego wroga Hamiltona, czyli Jeffersona. I to mamy politykę wartości, tylko taką, jak rozumiał ją Jefferson. Jefferson miał dosyć wybiórcze podejście do wartości, ale jednak jest to polityka wartości. On uważał, że nie ma czegoś takiego jak American Revolution i French Revolution. It's one and only. The same. It's the same revolution. It's all the same. Jest tylko tyranny i revolution na świecie. Tak? Czyli Ameryka niosąca światu wolność. Ona się staje, dojrzałą formę przy, przybiera dopiero w wieku dwudziestym w postaci wilsonizmu, który jest przeciwny wobec tych izolacjonistycznych, czyli powiedzmy jacksonizmu i hamiltonizmu w nowych postaciach. I nic nowego Amerykanie od tych czasów nie wymyślili. Poza małpowaniem przez tego idiotę starego zgreda Mearsheimera, czy to jest taki bismarckizm dla ubogich. To, to nic poza tym Ameryka nie wymyśliła. Ameryka nazwała Wilsonizm, przechrzciła na neokonserwatyzm, dlatego że Neokonserwatyści to są najczęściej ludzie, którzy wierzyli w lewicowe teorie, a potem zmienili zdanie i uznali, że liberalizm jest do pogodzenia z konserwatyzmem, ponieważ Ameryka de facto zawsze była krajem liberalnym. I to jest prawda. Ameryka rzeczywiście jest takim, jest takim krajem, że możesz spokojnie być liberałem i konserwatystą jednocześnie, ponieważ Ameryka powstała torn from the world of tyrants. Tak? Beneath this western sky, we formed a new dominion, a land of liberty. I U S A jako samodzielny twór nigdy nie był niczym innym, więc możesz być liberałem i konserwatystą jednocześnie. To jest, dlatego Amerykanie mają inne podziały, co innego znaczy socjalista, co innego znaczy liberał, co innego znaczy konserwatysta niż w Europie. Dlatego, że tam możesz być jednocześnie liberałem i konserwatystą. Nigdzie tak nie ma. W Anglii jesteś konserwatystą, znaczy, że lubisz tą nietoperzycę Elżbietę drugą, jakieś tam Buckingham Palace lubisz. Jak jesteś liberałem, no znaczy, że lubisz Johna Stuarta Milla i Johna Locke'a. To zupełnie coś innego lubisz w Anglii z jej kultury. Jak jesteś socjalistą, to lubisz lejburzystów, czyli romantyczny socjalizm tak zwany angielski. Zupełnie jeszcze coś innego, inny niż socjaldemokracja niemiecka na przykład. W Ameryce nie. W Ameryce są zupełnie inne podziały. Możesz być po prostu rzecznikiem Ameryki po prostu, a to, co nie jest liberalno-konserwatywne, czyli w sensie, że George Washington, he was a great liberal and he was a great conservative in the, in the same, in the same time, because he was, he really was. No to skoro tak, to jest do pomyślenia Komisja do Spraw Działalności Antyamerykańskiej, co byłoby bardzo dziwno określić, co by to była działalność antyniemiecka na przykład. Wylanie piwa? Natomiast w Ameryce można, dlatego że konserwatyzm i liberalizm są jednością. Dlatego socjalistów w Ameryce się oskarża o bycie antynarodowymi, anty, antyamerykańskimi, antypaństwowymi. To, to dlatego tam tak jest dziwnie, że jak ktoś głosi socjalizm, to w Europie nie, no to wiadomo, lewica. Byśmy machnęli ręką, to tam to jest takie dziwne trochę, nie? W Ameryka to był kraj szans, tak, że przyjeżdżałeś, dostałeś, dostałeś jakiś szmat terenu i sobie tym zawiadywałeś i jeżeli dobrze tym gospodarowałeś, nie, nie płaciłeś podatków na początku i tak było cały osiemnasty wiek, cały dziewiętnasty wiek. Jak przyjeżdżało tysiąc Szwedów, to stu Szwedów bardzo prosimy tu, ale następny to już tam daleko za Fountain Creek, bo jak będziecie zbyt gęsto ustawionych, to musimy was przetkać jakimiś Włochami, Irlandolami i tak dalej, bo się za bardzo będziecie Szwedzić tutaj, a wy się macie rozpłynąć właśnie w tym amerykańskim tym melting pot, nie? Macie gadać po angielsku z następnym miasteczkiem. Tak to wygląda.
Więc, więc właśnie, więc, więc właśnie Ameryka ma te cztery sposoby myślenia o polityce zagranicznej, tak? Czyli Wilsonizm, Jacksonizm, Jeffersonizm i Wilsonizm. I teraz tak, neokonserwatyści to byli, aha, bo jest jeszcze coś takiego, słuchajcie, co się nazywa liberalny konsensus. To jest bardzo ważna rzecz, której nie dostrzega się w ogóle w Europie. Jak była zimna wojna, to prawicujący liberałowie i lewicujący liberałowie, a nawet lewica de facto, tylko taka, co nie lubiła Związku Radzieckiego, czyli normalna lewica. I w Europie to tak się zrobiło, słuchajcie, dlatego socjaliści bardzo nie lubią często, że się ich nazywa komunistami, bo w Europie mówiono, że komunista to jest taki socjalista, który słucha się, co tam Lenin pierdzieli w Moskwie, nie? A, a, albo Stalin, a socjalista nie słucha. To w Europie, to w Ameryce to mówiono, że jest liberalny konsensus i jest skrajna lewica, antyamerykańska, tak? To, to samo było. To, to, to jest jakby odpowiednik. I teraz tak, ktoś, kto ma poglądy typu, nie wiem, tam Michael Moore, tak? I ktoś, kto ma poglądy typu, nie wiem, Bill Clinton, ten, ten, i ktoś, kto ma poglądy Ronald Reagan, oni wszyscy podpadają pod liberalny konsensus de facto. Jakieś skrajne konserwatyzmy typu Barry Goldwater, czy, czy jacyś tam Pat Robertson, czy coś, to, to, to jest, to jest skansen z kolei na prawicy. Ale zasadniczo rzecz biorąc jest ta papka liberalna konserwatywna, dlatego tam trudniej też zrobić niektóre socjalistyczne, socjaldemokratyczne nawet reformy, tam jakieś tam healthcare i tak dalej, dlatego że to już trochę pachnie bolszewią po prostu i naprawdę pachnie, a nie, że to jest jakaś paranoja Amerykanów. Oni po prostu mają trochę inną historię. Poza tym w, w Ameryce wszystko, co pachnie Europą, to śmierdzi generalnie, bo Europa śmierdzi Amerykanom. I Europa faktycznie śmierdzi, jak się patrzy z punktu widzenia Ameryki. Czy, czy kojarzycie dyktatora amerykańskiego, amerykański komunizm, amerykański nazizm? Jakieś skanseniki, jakieś coś. Był jedno spotkanie na Madison Square Garden i do dzisiaj o tym pierniczą, jakby to się miał powtórzyć, bo Trump. No Trump właśnie wyleciał, tak? Nigdy się nie powoływał na te bzdury. Amerykanie coś robią lepiej od nas. Uznajmy to wreszcie do cholery. Amerykanie są mądrzejsi od nas. Mogą być nawet, oczywiście nie jakiś tam klops, który jeździ i wpycha w siebie milionowego hamburgera w Cincinnati, jeżdżąc swoim za dużym samochodem, mu się nie chce po nogach iść nawet na spacer, bo nie ma nawet chodników. Ale Amerykanie coś robią od nas lepiej. Nie mieli nazizmu, nie mieli stalinizmu. W każdym razie um, No właśnie, te, więc teraz ten neokonserwatyzm, czyli to, że Ameryka ma odgrywać rolę tego rycerza wolności na świecie, to on jest często propsowany przez ludzi, którzy do niedawna byli lewicą. Taki Samuel Huntington, to on był sobie kiedyś lewicą, ale stwierdził, że nie, to jednak nie warto. Ameryka jest wielka przez to, że jest właśnie neokonserwatywna i, i tak dalej, i odgrywa. I teraz jest śmieszna sprawa, bo Tony Blair zauważył bardzo ciekawą rzecz, że ten neokonserwatyzm to, to jest w sumie neoliberalizm, bo oni walczą głównie o freedom, tylko że w Ameryce to jest to samo. Ale de facto z europejskiej perspektywy to neoliberalizmem powinniśmy nie nazywać jakiejś bzdury o gospodarce rynkowej, bo liberalizm to nie jest w ogóle ekonomia, do cholery. Eko- liberalizm to jest tolerancja. To jest liberalizm. A to, czy będziemy grosz, grosz zarabiać z podatkiem pięć procent czy pięćdziesiąt procent, to to jest dezinteressement dla liberała. To wolnorynkowiec się tym interesuje. Leseferyzm. Rycerzem liberalizmu jest John Locke i Voltaire, a nie żaden Adam Srys. Dobrze. Się uspokoiłem? Mogę mówić dalej. Także same, także tak to wygląda, czyli de facto Amerykanie głoszą neoliberalizm ten we właściwym znaczeniu, czyli głoszą, że fajny jest Washington, że fajna jest wolność i tak dalej, i to też pokazują innym, innym narodom. I teraz tak, i to jest wszystko eksportowane po całym świecie i teraz można się zastanawiać, oczywiście są różne jakby podgatunki tego. Jest na przykład Robert Kagan, który mówi, że świat jest rządzony przez różne ideologie i tu się nic od zimnej wojny nie zmieniło, tylko że komunizm w Rosji został zastąpiony przez taki sobie neocarski autorytaryzm, tak? Cenzura, wiadomo i tak dalej. No i teraz i tutaj nie ma żadnych podziałów religijnych, jak mówi Samuel Huntington na przykład, bo, no bo w obozie wolności jest i Japończyk, i Belg, i, i, i Hiszpan, i Amerykanin, i Jordańczyk, a w obozie niewoli jest i Chińczyk, i, i Rosjanin, i dajmy na to Wenezuelczyk, i Ghana, i, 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 no i Iran na przykład, tak? Czyli to jest totalnie cross, across civilizations, tak? Czyli kompletnie nie ma racji Huntington, ale Huntington to też jest neokonserwatysta i Robert Kagan to też jest neokonserwatysta, dlatego że oni wierzą, że Ameryka powinna eksportować wartości. Natomiast Otto von Bismarck, von Mearsheimer i spółka to to są odszczepieńcy, to są Amerykanie myślący na europejski, paskudny, obrzydliwy sposób o polityce, że polityka to jest cyniczne gówno.
I tak powinno jeszcze w dodatku być. Dlatego uważam, że Mearsheimer jest idiotą i starym, śmierdzącym capem. I jego zwolennik Bartosiak oczywiście też, tylko młodszym capem. I z tymi cynikami nie chcę mieć nic wspólnego w ogóle. Są, to są gówniarzeria to jest. Natomiast wracając do innej polityki amerykańskiej, która jest coś warta, to to jest polityka na przykład nawiązująca do wilsonizmu, takiego klasycznego, liberalnego wilsonizmu, czyli Joseph Nye, czyli soft power. I tu nie chodziło o to, bo często za soft power się uważa, że po prostu trzeba być miękkiszonem, tak, bo soft. Nie. Soft power wcale nie jest soft. Soft power się tylko nazywa w tym sensie, że to nie chodzi o czołgi, tylko na przykład o to, że zamiast rozwalać tysięcznego taliba, zbudujmy dzieciom afgańskim szkołę. I teraz one dorastają i wiedzą już, że Ameryka to także pieniądze na szkołę, a nie tylko wróg, nie tylko kpiny z Allaha, nie tylko wciskanie McDonalda na siłę Allahom, tak? I Allah Akbarom. Tak? To jest soft power. Ona wcale nie jest taka soft. To jest kolejna amerykańska, amerykański sposób uprawiania polityki, tak? Czyli Joseph Nye i soft power. I taka, która jest coś warta. Nie mamy w dzisiejszych czasach specjalnie takiego klasycznego jacksonizmu na przykład, ani hamiltonizmu, czyli właściwie można powiedzieć, że neohamiltonistą był do pewnego stopnia Trump, bo on chciał na każdym aspekcie polityki amerykańskiej, nie odżegnując się w sumie od wartości, ale postawić jednak ten stempel sceną, to znaczy chcecie, żeby Ameryka was broniła przed ruskimi, to dawajcie na NATO. Chcecie naszych baz, to płaćcie na nie. Tak? To jest takie połączenie trochę neokonserwatyzmu, czyli jeffersonizmu de facto, z hamiltonizmem. I to dokonał tego Trump, czyli hamiltonizm się też w jakiś sensie odradza. Więc Ameryka... I teraz tak, Ameryka się czym się różni od Niemiec, bo powiedziałem w odcinku niemieckim, że Niemcy mają tradycję liberalną pruską, narodową pruską, tradycję trzeciej Eszy, czyli jakąś austriackie coś de facto. Potem mają tradycję imperialną, wilhelmińską i jeszcze parę innych rzeczy i teraz jakieś tutaj bawią się w Fukuyamę i um, jakieś Mearsheimerizmy się bawią po drugiej wojnie. Nie wiadomo, czego się po nich spodziewać. Po Ameryce wiadomo, że oni zawsze będą szli w tych kanałach, tych czterech kanałach, a właściwie Jacksonizm sobie odpuścili, dlatego że Jackson to był imperialny amerykański sposób myślenia o tym, że mają się zjednoczyć ziemie amerykańskie pod Kanadą i, i właściwie koniec, nie? I to właściwie jest zrobione, więc Jacksonizm się dokonał. Więc jest tylko Jest tylko Wilsonizm, tak, który jest w wersji neokonserwatywnej. Jest Jeffersonizm, który jest, można połączyć z Josephem Nye'em i soft power, i jest Hamiltonizm, który można połączyć z Trumpizmem. Czyli wszystkie one są polityką wartości. To, co zachwala Mearsheimer, to jest czytane tylko w Europie. W Ameryce on jest takim odszczepieńcem raczej. To jest polityka cynizmu, że należy generalnie rezygnować z tego, co jest największą przewagą amerykańską, czyli to, że Ameryka równa się wolność, tak? Czyli nawet jeżeli się z tym do końca nie zgadzasz, no to wiadomo, że Ameryka nie jest Rosją. I więc nie warto, żeby Ameryka rozumowała tak jak Rosja albo bismarckowskie Niemcy. To jest absurd, tak? Natomiast tutaj nam się to wydaje logiczne, bo my jesteśmy cynikami w porównaniu z Amerykanami. O tym też warto przypomnieć. Naj, najzabawniejsza rzecz jest taka, że niezależnie czy ktoś jest cynikiem, czy nie, to polityka wartości działa, a inna polityka nie, nie działa. Tylko żeby ona działała, to musi, trzeba też te wartości reprezentować. Czyli gdyby Ameryka głosiła wolność na świecie, a jednocześnie miała oligarchię w środku na przykład, co niektórzy mówią, że Ameryce trochę grozi, bo biznesmeni typu Bloomberg na przykład próbowali zachrapczyć całe wybory, ale na szczęście nawet Partia Demokratyczna, Elizabeth Warren, Joe Biden, Bernie Sanders tego Bloomberga <laughs> ściągnęli szybko na dół. W Ameryce nie lubi się oligarchów, którzy uważają, że mają prawo się do wszystkiego wtrącać. Ale gdyby się tak zrobiło, że nagle tak jest, gdyby się tak okazało, że nagle Amerykanie polubili oligarchię, a jednocześnie na świecie głosili wolność jednostki i jednostkowej tej, no to nie reprezentowaliby już wartości, które głoszą. I to byłby problem. To byłoby liability, jak mają Amerykanie. A to byłoby obciążenie. Ale ponieważ reprezentują, tak, lepiej czy gorzej, reprezentują te wartości, no to nie ma tego problemu. I teraz najgłupsze, co można zrobić, to to, żeby Ameryka uprawiała politykę tak jak Rosja, czyli kraje, które kompletnie na, nie, nie bazuje na wartościach, tylko wyłącznie na twardej sile. To może dla cyników jest fajne, bo nie udawajmy, że tam są jakieś wartości, tylko kurwa są wartości. Ukraińcy nam pokazują, tak? Też dzisiaj. Pokazali to Holendrzy w szesnastym wieku, Amerykanie w osiemnastym wieku. Amerykanie powinni być very pleased that they are the element of the British Empire, the biggest empire on earth. But now they chose freedom. Fuck you, British Empire. Tak? Po prostu te Holendrzy też, kurde, w szesnastym wieku powinni być heel gezellig dat ze zijn een element van de Spaanse Imperii, tak? Ale jakoś nie. Jakoś nie chcieli być Españoles. Chcieli być Netherlands. Chcieli wolność. I u, teraz Ukraińcy też powinni być zachwyceni, są częścią imperium cara Włodzimierza Włodzimierzewicza Putina Romanowa, kurwa. Ale nie. Dlatego, że to jest zew wolności jest najsilniejsza, najsilniejszą rzeczą na świecie. Nie ma nic silniejszego. To jest za każdą jednostkową decyzją ucieczki, na przykład przed okaleczeniem jakiejś, wiecie, dziewczyny, tak? Uciekają arabskie, żeby ich nie okaleczono, nie wycinano im wiadomo tam czego. To wszyscy nie ludzie nie chcą być niewolnikami, tak? Uciekają do krajów, gdzie jest wolność. To największa siła ludzkości. I Ameryka, będąc pewnym punktem odniesienia, dlatego będzie zawsze najsilniejszym krajem na świecie, ex aequo z Mordorem, czyli z Rosją, dlatego że tak są ustawione pociski nuklearne, jak są. Ten arsenał jest zawsze taki sam, to się nic nie zmienia. Oni mieli te układy START jeden, dwa, trzy, cztery. Rosjanie potem odkorkowywali szampana, bo ich i tak nie byłoby stać na utrzymanie wszystkich tych, tych, więc oni sobie sprowadzali ten arsenał do stanu, gdzie mogą trzymać. Jest sześć tysięcy siedemset chyba pocisków mają teraz Amerykanie, sześć tysięcy dwieście Rosjanie, czyli nie ma już ex aequo, nie ma już takiego zupełnego mutual asserted destruction, ale generalnie pierwszy rzut to jest około półtora tysiąca z każdej strony. Chiny, Wielka Brytania, Francja mają dwieście trzysta bomb, to praktycznie nie ma znaczenia. Więc całym światem rządzi Ameryka, czyli patron wszelkiej wolności. Możecie nie lubić Amerykanów, możecie uważać, że ketchup jest niedobry albo hamburger, a to nic nie zmieni. Ameryka jest ojczyzną wolności po prostu, jest patronem wolności, a z drugiej strony jest Mordor. I zarówno patron wolności, jak i Mordor mają te kilka tysięcy rakiet, półtora tysiąca w tego w pierwszym rzucie. I tak po prostu jest. Ja uważam, że tak będzie tysiąc lat. I uważam, że nigdy nie skończyła się zimna wojna i nigdy się nie zaczęła na nowo, bo zawsze była. Od drugiej wojny światowej jest zawsze to samo i tak będzie tysiąc lat moim zdaniem. A potem będziemy płytami C D, więc wszystko jedno.